Siema jesieniary, dzisiaj opowiem wam historię zetknięcia się z tak zwanymi kidosami. To był dzień jak co dzień, chciałam sobie kupić czekoladę Milkę w Żabce, ale natknęłam się na pewną przeszkodę, to był koszmar każdego człowieka, czyli kidosy.
Ej ty.
Witam szanowna młodzieży, w czym mogę pomóc?
Masz iść mi do sklepu kupić lody ekipy Cheetosy Monsterka i paczkę sznugów.
Dlaczego miałabym ci w ogóle coś kupić i dlaczego twoja głowa wygląda jak jajko?
Nie wkurzaj mnie, masz robić to, co ci każę, albo gruby fryt ci pokażę.
Czy wy czasem nie powinniście być w przedszkolu?
Teraz tego pożałujesz, ty piaro.
Ej ty jajogłowy, twoja stara idzie.
Hołż i bank ekipy, zwijamy się.
I tak właśnie pozbyłam się natrętnych kidosów.
Całą noc tańcz ze mną cały skład, aha. To nasz lot, tak to robi ekipa.